Politechnika Białostocka, Wydział Budownictwa i Nauk o Środowisku jest bardzo otwarty na rozwój naukowy młodych osób, młodych doktorantów, szczególnie jeśli chodzi o doktoraty wdrożeniowe. Rozpoczęliśmy to drugą edycją doktoratów wdrożeniowych Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego 2018, gdzie władze Instytutu były bardzo otwarte na to, żebyśmy rozpoczęli zarówno badania podstawowe, które wykonujemy w normalnych pracach doktorskich, ale także drugi etap, czyli pracę rozwojowo-wdrożeniową. Dzięki temu doktorant prowadzi badania zarówno u siebie w zakładzie pracy, tak jak pani Aneta w energetyce zawodowej, natomiast Politechnika również, Katedra Inżynierii Rolno-Spożywczej i Kształtowania Środowiska musiała przygotować swoje stanowiska badawcze do realizacji tych celów.
Nazywam się Aneta Szymajda. Od 2016 roku pracuję w firmie Enea Ciepło, oddział Elektrociepłownia Białystok. Obecnie jako kierownik laboratorium akredytowanego badawczego. W swojej pracy zawodowej zajmuję się nadzorem nad badaniami właściwości fizykochemicznych biomasy 𝑐𝑜𝑤 𝑑𝑢𝑛𝑔. Stąd też tytuł tej rozprawy doktorskiej i zainteresowania w tym zakresie.
Temat jest innowacyjny, uniwersalny, dlatego że obornik krowi dotychczas nie był badany. Badały go jedynie Indie. Więc rozpoczęte przez nas badania są jak gdyby przyczynkiem do realizacji, wdrożenia takiej biomasy przez oddział Elektrociepłownia Białystok.
Na pewno ma duży potencjał do wdrożenia, bo poszukujemy tych nowych źródeł i bardzo mi się spodobało w tej pracy to, że doktorantka nie tylko poprzestała na swoich badaniach, ale pokazała, jakie jeszcze kierunki, co jeszcze trzeba zrobić, aby tą pracę rozszerzyć, aby ta praca mogła zostać dalej wdrożona i zastosowana w praktyce.
Pani Aneta Szymajda, która podjęła trud zajęcia się trudnym tematem wdrożenia biomasy 𝑐𝑜𝑤 𝑑𝑢𝑛𝑔 do spalania w energetyce zawodowej, postawiła sobie szereg naukowych i praktycznych celów, które osiągnęła. Do takich istotnych celów naukowych zaliczyć można szerokie scharakteryzowanie materiału badawczego w cyklu sezonowym, analizę wpływu popiołu ze spalania tej biomasy na powierzchnie ogrzewalne kotła i analizę SEM, która została do tego celu zastosowana, zaś z takich najważniejszych aspektów praktycznych, to przede wszystkim potwierdzenie przydatności tego materiału do spalania w energetyce zawodowej.
Więc grupa Enea jest to duża grupa energetyczna. Enea Ciepło jest jedną ze spółek z grupy, która zajmuje się wytwarzaniem, przesyłem oraz dystrybucją ciepła w mieście Białystok. Głównym źródłem wytwórczym w mieście jest elektrociepłownia Białystok, która posiada blok energetyczny OZE spalający biomasę leśną agro, jak również dwa bloki energetyczne spalające węgiel kamienny. Doktorat wdrożeniowy, którego w tej chwili omawialiśmy, zakłada, że możliwość jest spalania biomasy 𝑐𝑜𝑤 𝑑𝑢𝑛𝑔 w jednostkach energetycznych. Trzeba mieć świadomość, że w Białymstoku spalanych jest około 1500 ton biomasy na dobę i udział takiego paliwa byłby jakiś procentowy, niewielki, ale jest to paliwo, które posiada wysoką wartość energetyczną i na pewno może być przydatne w przyszłości do spalania. W planach w przyszłości, o czym pewnie jeszcze nikt nie wie, mamy zamiar zbudować nową jednostkę OZE o mocy mniej więcej 1,5 razy większej niż obecnie pracująca i zakładamy, że taka nowa jednostka będzie pracować od roku 2029 i być może wtedy również biomasa 𝑐𝑜𝑤 𝑑𝑢𝑛𝑔 może być wykorzystywana w tej jednostce.
Pani Aneta badania prowadziła na 9 stanowiskach, 6 z nich znajdowało się w elektrociepłowni Białystok, natomiast 3 dotyczące peletowania, spalania znajdowały się w Katedrze Inżynierii Rolno-Spożywczej i Kształtowania Środowiska.
Mój doktorat wdrożeniowy połączył zarówno zainteresowania zawodowe z naukowymi związanymi z Politechniką Białostocką. Bardzo się cieszę, że mogłam udział wziąć w tym programie, ponieważ umożliwił mi on wykonywanie badań w miejscu pracy, jak również na uczelni, tutaj na Politechnice Białostockiej, za co serdecznie dziękuję zarówno zakładowi, jak i Politechnice Białostockiej.